Pierwszy raz w historii naszego klubu organizujemy tak poważne zawody. No, będą to Mistrzostwa Polski. Z zachęty pani burmistrz i wielu osób, które były na ostatnich zawodach, podjęliśmy się tego wyzwania. No i realizujemy to. Satysfakcja jest, bo choćby że to, że zostało docenione jakby nasza praca, nasz wysiłek w budowę tego toru, w wyposażanie jego w infrastrukturę, że to jednak gdzieś tam jest widoczne i dostaliśmy takie zadanie do wykonania. To na pewno jest, ale pracy jest zdecydowanie więcej i to jest ciężka strona tego.
Przede wszystkim zajmowaliśmy się wyrównaniem terenu, wykaszaniem terenu, porządkowaniem terenu, żeby to jakoś wyglądało, bo to są Mistrzostwa Polski, to nie są zwykłe zawody, tylko no to są Mistrzostwa Polski, musi ten tor być wizytówką na całą Polskę, o może tak.
Tor był otwarty jeszcze 2 tygodnie przed zawodami. Przyjeżdżali z Polski potrenować. Niektórzy nie znali w ogóle tego toru. Tu nie było takich ogólnopolskich zawodów, to nie każdy miał okazję być. Przyjeżdżali, żeby się zapoznać z trasą. No, wtedy w wyścigu muszą trochę jakby na pamięć, tak, wiedzieć, po którym zakręcie jaki następuje skok, czy co tam się dzieje na trasie.